Ale lagi, no, ja was rozumiem. Teraz. No. lagi, lagi, Wszyscy? Ale to wszystkich tak? No jest, nie, wiem, Saja. I, i rozbroiłeś Pani. Saju! Kurwa! No co ty robisz? Co? <laughs> nie, bo się zamyśliłem. Zamyśliłem się. Co ty zrobiłeś? Nie, <laughs> <laughs> CaseDrop.eu. Sprawdź pierwszy link w opisie i otwórz darmową skrzynkę. Najkorzystniejszy drop na rynku. Wygrywaj, ulepszaj skiny i pomnażaj swój ekwipunek. Korzystaj z natychmiastowych wypłat skinów. Odbieraj codziennie bonusy nawet do 100 zł. CaseDrop.eu. Otwieraj skrzynki za PSC, Blik, SMS, przelew. Link w opisie. Polecam. A mnie ręce tak bolą po tej Katowice, że to jest koniec. Ja mam wrażenie, że mi wybuchną zaraz. Co, piłeś alkohol? Sta nie, o, po prostu nie. szedłem ulicą w Katowicach, wyobraź sobie A to będzie dobra historia to wczuję. Nie, i, i dupą wpadłem w wiadro wódki, nie? I od razu mnie No po prostu, HEK! tak i szedł. O, dobra. Co, co? No idź, Nie no, zapraszam, ja ci... mogę otworzyć na razie coś nie, nie. Mówię puszczaj, bo ścinę miałem. A, okej. Okay. Kurwa, jakiego over wyrwałem! Ja pierdolę, zawału potrójnego dostałem! Holy fuck! Ja pierdolę! <złazeniasz> <złazeniasz> <śmija> o kurde! Ale jajca! No to się stało się Astralis może zagrajmy, co? Na B O panie. To jest natka, ja chodź, ja chodź Astralisa, Astralis Chodź basenie, Tak, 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 tak. Skręć No... Co jest? What the... Co to kurwa za rondo jest? Tu jest ruch lewostronny? No w KOŃCU, BOŻE święt! Pierdolisz to kurwa, ścierwo jebane, nie gram w to. Uwaga, speed limit 60, a ja kurde biegnę 70 na godzinę i pyk. Moja co zrobiłeś? Wpiegła w supa! Haha! <laughs> musisz. Jest równo czy nie? Nie! W no. stronę, więc musisz Tak! Co jest? <laughs> A no mocno mnie udałeś. co ten chłop robi, pierdol. No jak jaka masz się nie denerwować, no? Jak mi oszczędzicie, to zniszczę tych dwóch. Tam po lewej e, ja to muszę to. dobra, dobra patrzcie to. Nie, nie tu! Co? Ay, kurwa, no. kurwa. No. co jest? Nie, no kliknęło no. mi się, co bo no tak lap Kurwa, jaki koziu poszedł? Jeszcze demona tam ze sobą zabrał. Nie no, dwóch bym jedno po lewej. O kurwa, a to jest kraftowanie no było? No tam. Tam, Tadeusz, ty masz 120 życia? O kurwa, Armagedon Uuu, no Ja pierdolę Jędrek siedział w Skorpionie, pies skraftował Kurwa, zajebało, nie no Jaki pies! Lecę Kurwa, uciekasz do schronu! Za późno, nikt nie, nie mówił, że będzie kurwa. boom Nie, Peweł nie mówił lecę! Przeżyj, przeżyj tam po lewej Chuj który... z wami! Ile mi zada? Ja na pewno żyję. No, jednak ja tak myślałem, że w tej gierce nie pokraftuje nic. O kurwa! Co? Ty ty 102! O, o! Żyje! Dobrze. Nie! Co jest? Helikopter! Nie! Ej, się ucieszył zawczasu! obczasu. Power by świeci. I czeszczą mi słuchawki. Ty, coś ci cześć, jak w starej łożce. Biorę, będzie na Izaka Na! Gówno będzie! Bo skina nie dostaniesz! Cześć! Jedź prosto. Okej. Okay. Jezus Maria, jak mnie ten autobus z lewej przestra.